W tym zadaniu mamy dany trzywyrazowy ciąg, o którym wiemy, że jest geometryczny. Musimy obliczyć, ile jest równy współczynnik a. Jeżeli wiemy, że trzy kolejne liczby tworzą ciąg geometryczny, to wówczas środkowa z tych liczb podniesiona do kwadratu jest równa iloczynowi wyrazów skrajnych. Czyli w tym przypadku pośrodku mamy liczbę 12, czyli kwadrat dwunastki jest równy jak iloczyn tej liczby, czyli 1 minus 2a razy trzeci wyraz, czyli ta liczba 48. No i pozostaje nam rozwiązać takie dosyć proste równanie z niewiadomą a. Na początku możemy podzielić to równanie stronami przez 12. Dzięki temu tutaj 1 kwadrat nam się skróci, zostanie po prostu 12, a po prawej stronie 1 minus 2a razy 48 na 12 to 4. No to teraz możemy jeszcze swobodnie podzielić przez 4 to równanie stronami, tu zostanie 3, a tutaj nawias razy 1, czyli po prostu nawias, czyli 1 minus 2a. No i stąd wyliczamy, ile jest równe 2a. 2a to się równa 1 minus 3, czyli 2a to się równa minus 2, czyli a to się równa minus 2 na 2, czyli minus 1. No i to jest odpowiedź do naszego zadania, czyli poprawna jest odpowiedź A.